Dzień dobry. Dziś temat, myślę, że wyczekiwany przez osoby, które żyją, mają w rodzinie albo w kontakcie, są w relacji z osobą uzależnioną. Co zrobić, żeby on, ona nie piła, nie brała? No tak, także myślę, że to będzie bardzo chodliwy temat. Jak sobie przypomnę siebie sprzed kilku lat, to, to też na pewno tak bym tutaj pewnie była bardzo zgrzana na ten temat, bo to dotyczy tak naprawdę też tego pytania ogólnego, co zrobić, żeby on, ona się zmieniła, co zrobić, żeby on, ona coś zrobił, co zrobić, żeby on, ona czegoś nie robiła i tak dalej. To jest generalnie pytanie właściwie każdej osoby, która przejawia mechanizmy współuzależnienia, bo to nie tyczy się tylko i wyłącznie uzależnienia, ale tu będę tak o tym opowiadać, tak? Potem możecie sobie pod uzależnienie, pod osobę uzależnioną podłożyć każde zachowanie tej osoby. I to tak naprawdę chodzi o to, żeby wiedzieć, czego nie robić, żeby nieświadomie nie pomagać osobie uzależnionej. I to są różnego rodzaju propozycje. Ja będę to czytała i też będę do tego dawała komentarze, bo tego jest piętnaście, piętnaście propozycji, ale niektóre są takie, że wymagają komentarza. Więc tak, warto pamiętać, że uzależnienie jest zespołem wielu, wielu cech. Ja nie chcę tego nazywać chorobą, bo jeżeli my nazywamy to chorobą, to wtedy e, trochę to nas zwalnia z wzięcia odpowiedzialności, ale jednak poniekąd uzależnienie jest zespołem cech, gdzie mm, osoba postronna, nie mająca wiedzy fachowej, nie wie, jak postępować z tym objawem. I um, chodzi o to, że musimy zaakceptować to po to, żeby mu pomóc w wyzdrowieniu e, i e, danej osobie. I Chodzi też o to, żeby przestać się tego wstydzić, bo często osoby, które... Mm, mówmy tutaj o klasycznym też takim przykładzie, tak, że partner czy partnerka osoby uzależnionej, to też ta osoba współuzależniona przyjmuje ten wstyd, a tu nie ma się czego wstydzić. To jest w ogóle... Mm, bo tam się pojawiają takie kawałki związane z nami, tak, dotyczące naszych kawałków, że na przykład dlaczego związałam się z taką osobą, tak, no wstyd się przyznać, coś tam, nie, jak co ludzie powiedzą i tak dalej. Więc e, trzeba zaakceptować fakt, że uzależnienie jest zespołem wielu cech i to jest cecha, to jest objaw i to jest, um, to jest coś, na co ma wpływ tylko osoba uzależniona, tak? To jest coś, gdzie osoba, która mierzy się z nałogiem, to jest jej, to jest jakby yy, jej czyściec, o, że się tak wyrażę. I tutaj my jako partnerzy możemy wspierać i zasilać, ale my nie możemy wziąć, przejąć tego bagażu tej osoby i chcieć ją uratować. Tak się nie da. Więc yy, nie zapominajmy o tym, że to uzależnienie jest zespołem wielu, wielu cech, zespołem wielu przekonań, programów i schematów. I jeżeli chcemy pomóc w wyzdrowieniu, musimy zaakceptować ten fakt i przestać jakby, po pierwsze przestać się wstydzić tego, po drugie przestać nakładać jakieś nakładki na to, że to jest, to wystarczy silna wola, nie? Na przykład. Ktoś, kto nie miał nigdy problemu z używkami, nigdy nie miał utraty kontroli, mówi, mówiąc, że to jest silna wola, nie ma pojęcia, o czym tutaj, o co chodzi, tak? W sytuacjach związanych z nałogiem. Kolejny punkt, kolejna sugestia to jest tak, żeby nie traktować uzależnienia, jakby to była hańba dla rodziny, to jedno. I powrót do trzeźwości, wyzdrowienie jest możliwe, podobnie jak większość innych e, objawów, tak? Większość innych zaburzeń, tak? E, nie tylko związanych z uzależnieniem. Więc e, to wszystko jest możliwe i to wszystko jest do zrobienia. Chodzi o to, żeby nie stygmatyzować też tej osoby. Warto nie postępować z osobą uzależnioną jak z niegrzecznym dzieckiem, bo e, nie robilibyśmy tego, gdyby taka osoba cierpiała na przykład na depresję, tak? Na zasadzie nie podłożymy pod to, weź, weź się ogarnij, jak osoba leży na depresję i nie może wstać, nie będziemy jej kopać i tam jej do, dowalać jeszcze, a tak się dzieje w momencie, gdy ktoś na przykład złamie abstynencję i znowu zapił, tak? To jest jak, nie wiem, no potrafimy być obrażeni, sfochowani w ogóle na takie zachowania, to jest, to jest absurd, tak? To jest w ogóle, tylko <laughs> ja o tym w ten sposób mówię, ja rozumiem też te mechanizmy z jednej i z drugiej strony. My się złościmy, bo nie umiemy inaczej na zachowanie osoby uzależnionej, ale tutaj pojawia się taki kawałek, że musimy zauważyć, że to jest nasza złość na tą bezradność i bezsilność wobec nałogu tej osoby. Ta osoba tak samo może czuć się bezradna i bezsilna, ale złość i dowalanie tej osobie niczego nie, no to niczego nie wnosi. Także y, warto, warto tutaj odkleić się od konceptu karania osoby uzależnionej, jak karania niegrzecznego dziecka. E, nie ma co gderać, nie ma co wygłaszać kazań ani wykładów. Zachęcam do tego, żebyście sobie przypomnieli, jak byliście dziec- dziećmi czy nastolatkami, jak rodzice gderali, gadali wam, robili wykłady, jak się wtedy czuliście, czy faktycznie przyjęliście to, co mówili rodzice, czy nie. Tak samo przyjmuje to osoba, która ma problem, tak? Takie gadanie, takie gderanie, takie dawanie wykładów. To, to tylko wzbudza opór i powoduje jeszcze większy chęć zamknięcia się w sobie. Prawdopodobnie osoba uzależniona to wszystko wie, co staramy się jej powiedzieć, tak? Może to przyjąć tylko do pewnej granicy, później przestaje słuchać, no, tak jak dziecko, tak jak nastolatek. Jedyne, co osiągniemy, to zmusimy go do dalszych kłamstw i obietnic, których nie jest w stanie dotrzymać. Dokładnie też tak robią dzieci, tak? Jeżeli my zmuszamy dzieci do pewnych postaw, one będą i ta, one to zrobią, machną ręką, ale zrobią i tak po swojemu. I to samo dzieje się w przypadku osoby uzależnionej, jeżeli ma jakiś taki przymus zewnętrzny z naszej strony. Nie ma co w ogóle trzymać, yy, przyjmować obietnic od, stro- od osoby uzależnionej, yy, ponieważ wiemy, że ta osoba już niejednokrotnie takie obietnice składała i ich nie dotrzymywała. E, czyli tutaj jest klasyczny przykład. Nie słuchaj, zatkaj uszy, wsadź korki do o, o, uszu i patrz, co dana osoba robi. Nie wolno słuchać, tylko trzeba patrzeć na działanie. Bardzo często też w psychoterapii uzależnień, wielokrotnie, wiele lat prowadziłam grupę z moim bardzo dobrym kolegą terapeutą i on wielokrotnie powtarzał tak, że miarą tego wychodzenia z nałogu jest to, co człowiek robi, a nie to, co mówi.
Bo często na terapii, na terapiach grupowych ludzie bardzo ładnie opowiadają, tak? Ale potem jak jest konfrontacja, ok, a co z tym zrobiłeś, to jest ryba, nic. Zapom- jak to? O, jak? Dlaczego? A zapomniałem. Nie? Także tutaj wyciszamy fonię, tak? Pilota, mutujemy daną osobę, która tu składa obietnicę, tylko patrzymy na to, co ona robi. Hmm. Bo w przeciwnym razie, jak będziemy za każdym razem wierzyć w to, co mówi dana osoba, to doprowadzi nas to do przekonania, że potrafi nas przechytrzyć, a potem do utraty szacunku i do tej osoby, i do siebie. I yy, to jest bez sensu. A nam też się prawdopodobnie odpalają jakieś kawałki związane z naszymi dziecięcymi traumami, tak? Że tam mamusia, tatuś coś obiecywali, a potem nie dotrzymywali praw, nie dotrzymywali obietnicy, więc to są tak naprawdę kawałki dla nas, o nas, do pracy. Że jeżeli my naiwnie wierzymy w coś, co mówi osoba uzależniona, ona tego nie dotrzymuje, a my i tak mamy nadzieję, że tym razem będzie inaczej, to są nasze nieprzepracowane kawałki z dzieciństwa, gdzie nieraz byliśmy, byłyśmy uwodzeni obietnicami dorosłych, których dorośli nie dotrzymywali. I potem my sobie nakładaliśmy różne inne iluzje na ten temat, czy słuchaliśmy właśnie kłamstw rodziców, czemu tych obietnic nie dotrzymywali. I to jest tylko powtarzający się schemat, tak, w życiu dorosłym, na przykład, który nam odzwierciedla nasza bliska osoba, która jest akurat uzależniona. Dalej. Nie używajmy szantażu w formie. Gdybyś mnie naprawdę kochał i kochała, to byś nie pił, nie piła. W ogóle to jest absurd, bo tak naprawdę osoba uzależniona, tak jak mówiłam w poprzednich filmach, nie ma miłości do siebie. Jeżeli taka osoba nie ma miłości do siebie, to jak ona jest w stanie pokochać drugą osobę? To jest niemożliwe. Mówię o takiej głębokiej, naprawdę prawdziwej miłości, tak? Bo tam ja dla ciebie wszystko zrobię, nawet rzucę picie, jasne, spoko, tak robią ludzie i takie są też świadectwa. Tylko pytanie potem, co się dzieje z tą osobą i czy ona odzyskuje też miłość do siebie. To jest też, to jest też istotne, tak? Także te szantaże to jest, no, akon dupy rozbić po prostu. Uzależnienie nie może być kontrolowane siłą woli. No to już powtórzyłam wcześniej. Tego rodzaju apelowanie do sumienia tylko zwiększy w, w człowieku poczucie winy, niczego nie zmieni. Jest to to samo, gdybyśmy mówili, gdybyś mnie kochał, nie przeziębiłbyś się. No, podłóżcie sobie pod to na przykład jakąś chorobę po prostu. Gdybyś mnie kochał, to byś nie popadł w depresję.
Najłatwiej mi jest zastępować, najłatwiej zastępujcie sobie uzależnienie depresją, bo to zawsze idzie w parze, tak? Tam, tam jest koło zamknięte, nie wiadomo, co jest pierwsze, jajko czy kura, czy depresja, czy uzależnienie. Każde uzależnienie jest powiązane bardzo mocno uwikłane z depresją bądź stanami depresyjnymi. Więc zastanówcie się, czy powiedzielibyście danej osobie to, gdybyś mnie kochał, gdybyś mnie kochała, to byś nie popadła na, w depresję. Nie, no absurdalne, ale tak samo jest z uzależnieniem. To w ogóle nie ma nic z nami wspólnego. Dalej. Nie używajmy gróźb, chyba że przemyślałyśmy je dokładnie, czy przemyśleliście je dokładnie, jesteście w stanie je spełnić pod tytułem: jeżeli jeszcze raz się napijesz, tak, to dochodzi do rozwodu, idę do prawnika, tak, albo się wyprowadzam. Jeżeli jesteście w stanie i gotowi to zrobić, to proszę bardzo, śmiało. Jeżeli nie, to nie używajcie takich słów, to jest bez sensu. Są sytuacje, w których drastyczne akcje są konieczne dla ochrony dzieci czy we własnej obronie, natomiast puste, gro-, puste, puste groźby pozwalają sądzić, że traktujesz, że nie traktujesz poważnie tego, co mówisz i nie traktujesz poważnie siebie i drugiej osoby też, tak? I to jest to klasyczne, tak? Ile jesteście w związku, x lat, aha, od kiedy trwa uzależnienie, no od wielu lat, mhm, coś z tym robiliście, w sumie nie, a jakie były próby, no tak, rozwód, rozstanie i coś tam, ile razy do tego doszło, faktycznie żadny, ani, ani razu. Więc to jest wycieranie sobie gęby mm, ważnymi sprawami. Jeżeli są dzieci w tym wszystkim i to słyszą, to są cały czas w stanie zagrożenia, e, słyszą takie słowa, które dla nich są po prostu końcem świata, typu na przykład rozwód, wyprowadzam się, e, po czym nic się nie dzieje. Modelujecie potem dzieciom to samo. Dzieci będą powtarzać ten sam schemat. E, tracicie w ogóle szacunek też do siebie i do własnego sprawstwa. No i też druga osoba, tak jak my patrzymy na tą osobę uzależnioną, która obiecuje coś, potem nie dotrzymuje obiecy-, obietnic, osoba uzależniona patrzy na nas i też widzi, mówi gada, gada, śmiało, niech se gada, powie, że się wyprowadzi, zaraz jasne, jak zwykle. Po trzech godzinach jej przejdzie, nie? Czy po trzech dniach. I to jest to samo, tylko w odwrotną stronę. Mm. E, dobra, patrzę na zegar, ile tu już trwa to nagranie. Dobrze. Um. Nie sprawdzaj, ile osoba uzależniona pije, bierze, bo tak, bo i tak nie masz szans dowiedzieć się wszystkiego. To jest, y, dla mnie to jest już szczyt, y, szczyt po prostu mm, zaburzenia i dysfunkcji związanej ze współuzależnieniem i chęcią kontroli. To już nie wiem, albo mam jeszcze tam słabą wyobraźnię, albo już nie pamiętam tego, co było tam za moich czasów, tak? Ale to dla mnie już jest tam szczyt wszystkiego. Po prostu może w komentarzach <laughs> napiszecie, że jest inaczej, tak? Albo coś się pozmieniało, ale to, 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 to w ogóle jest totalnym bezsensem. To jest po prostu, to jest szaleństwo, nie? Bo to, to i do niczego nie prowadzi. W ogóle to, to jest tylko po to, żebyśmy my, jako ci partnerzy tej osoby uzależnionej, czy bliskie osoby tej osoby uzależnionej, tworzyli sobie w głowie iluzję, że my cokolwiek kontrolujemy. I nie czuli bezradności, bezsilności. No. Także to, to, to nie ma najmniejszego sensu. Zachęcam do zajęcia się sobą, pójście na jogging, na fitness, na pójście na, na, na spotkanie z przyjaciółmi, ale nie fokusowanie się na to, ile dana osoba bierze i używa, tak? Bo to jest w ogóle, to nie wasza sprawa. Hmm. Na koniec tego filmu, bo będzie jeszcze kolejny z kolejnymi podpunktami, pokażę Wam ten mechanizm w odwrotności w odpuszczeniu. Miałam taką pacjentkę kiedyś, która właśnie przyszła z problemem tym, że jej mąż używa, pije. I ona właśnie robiła większość tych rzeczy, <laughs> które ja tu wymieniłam, więc pracowałyśmy tak, żeby po prostu w ogóle, w ogóle przestała zwracać uwagę na to, co ten jej mąż robi z tym piciem swoim. I największym chyba sukcesem było to, że ona potrafiła w końcu odpuścić, to była jakaś sytuacja, że szli na imprezę i zawsze było tak, że ona miała ogromnego nerwa, właśnie robiła kazanie, prosiła męża, żeby nie pił i w ogóle, i w ogóle on oczywiście robił zawsze to, co chciał. A tutaj doszło w ogóle do totalnego paradoksu, odwrócenia sytuacji. Ona po prostu mm, nic nie mówiła, co już wywołało u drugiej osoby w ogóle, Boże, co jest grane, że one mi podmienili. Yy, po czym on sam do niej podszedł, coś tam, nie wiem, czy coś się zapytał w kontekście, czemu ona nie reaguje tym razem, ale efekt był taki, że on jej sam powiedział, że tym razem on wybiera, żeby na tej imprezie nie pić. I faktycznie się nie napił.
Tylko, znaczy między innymi dlatego, że ona oddała mu odpowiedzialność, wreszcie nie, nie, nie brała tego za siebie, na siebie, tak, żeby mu wyliczać, sprawdzać, pilnować, kontrolować i bać się. W ogóle się wylogowała z tego, powiedziała, rób co chcesz, to nie moja sprawa. I chłopak wreszcie musiał wziąć odpowiedzialność za to, co on zrobił na tej imprezie i on wybrał, że on nie będzie pił. Także e, mówię Wam to po to, bo naprawdę to działa, <laughs> ok? E, I to nie działa na zasadzie takiej, nie wiem, no manipulacyjnej, e, chociaż czasami właśnie tak to, tak to wygląda, tak, że to teraz ja nic nie będę robić i mówić w kontekście tego używania par- partnera czy osoby uzależnionej bliskiej i zobaczymy, co ona zrobi. Nie, bo ona może robić, co chce, tylko chodzi o to, żebyśmy my przestały dawać tam energię, żebyście wy dawali, przestali dawać tam energię, bo tam idą ogromne pokłady w ogóle waszej energii. Dlatego po prostu naprawdę szkoda, szkoda, szkoda tej energii. Można ją przeznaczyć na wiele innych ciekawszych, e, ciekawszych tych e, rzeczy. A jakich, to ja na pewno o tym będę opowiadała dalej. Na dzisiaj kończę. Do zobaczenia w następnym filmie, w następnej części, co zrobić, żeby on, ona nie piła, nie brała.